Dire Straits na początku ZET na punkcie muzyki. Mamy 10 minut po szóstej. Marcin Wojciechowski, dzień dobry, dobry wieczór. To jest wyjątkowy program w pewnym sensie, ponieważ dokładnie 5 lat temu, na początku września 2009.
Niech żyje, żyje nam! 100 lat, 100 lat, niech żyje, żyje nam!
<laughs>
Jeszcze raz, jeszcze raz, niech żyje, żyje nam!
O kurczę.
Niech żyje nam!
To jest cała redakcja Radia ZET, jest mój szef Jarek Paszkowski, jest Uważam Z, jest Iza, są wszyscy tak naprawdę. Nie spodziewałem... Pi! Ja chciałem tylko zapowiedzieć...
Proszę Państwa, Marcin dzisiaj obchodzi swoją rocznicę.
Państwo...
Czy mnie słychać, Marcin?
Tak, słychać cię.
Obchodzi swoją rocznicę, 5 lat od pierwszego programu ZET na punkcie muzyki.
Dokładnie to było...
Marcinie, w związku z tym jestem cały mokry, ale <laughs> nie dlatego, że masz piątą rocznicę, tylko że szampan mi wyszedł.
Ale nie zalej konsolety, bo jest nowa.
To łzy, to łzy.
To łzy wzruszenia mi napływają do oczu cały czas.
Kapiesz po stole.
Chcielibyśmy przemówić głosem szefa Jarosława Paszkowskiego.
Czekaj, to może do mikrofonu, do mikrofonu.
Jarosław, właśnie.
Jarek! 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 Jarosław! Jarosław!
Jezu. Ja naprawdę się tego kompletnie nie spodziewałem.
Marcin, kolejnej i kolejnej i kolejnej takiej samej audycji, równie dobrej jak ta pierwsza,
To mój szef mówi, Jarek Paszkowski.
kolejnych co najmniej 50 lat.
No dziękuję bardzo. Tak.
Czego sobie, tobie i państwu życzę.
Ja nie chcę... To zdrowie, bo tu kamery się nagle...
Jeden i jeszcze raz! 100 lat, 100 lat, niech żyje nam!
Proszę Państwa, jest tort 5 lat ZET na punkcie muzyki.
100 lat,
Ja powinienem go teraz, kroić go, ale czym mam go kroić, ten tort? Ołówkiem. Czym prędzej.
Zapowiedz piosenkę i krój.
Przekażcie, przekażcie nóż pokoju.
Róbcie zdjęcia tortu, bo szkoda. Proszę, Marcin, nóż.
To jest absolutnie niezaplanowane.
Nóż, proszę.
Ja nie wiedziałem, że coś takiego się wydarzy. Bardzo dziękuję. Jest cała ekipa Radia ZET. Ja nie chcę, żeby tak za bardzo cukrowo było. Tort jest pewnie słodki, ale muszę powiedzieć słuchaczom i wam, że praca z takim zespołem i z takimi, dla takich słuchaczy to jest marzenie. To jest coś, czego życzę każdemu i bardzo, bardzo dziękuję.